Chciałbym Państwu przedstawić kandydatów do Rady Miejskiej z Komitetu Porozumienie dla Wąbrzeźna. Przypominam, lista 21. Zaczynamy od Zbigniewa Markiewicza. Posiada dużą wiedzę i kompetencje do pełnienia funkcji radnego. Jest ceniony za trafność w definiowaniu problemów i skuteczność w ich rozwiązywaniu. Ryszard Polański. Funkcję radnego postrzega jako obowiązek i służbę miastu oraz mieszkańcom. Adam Dąbrowski. Młody i wykształcony, wniesie świeże spojrzenie na sprawy publiczne. Janina Świekatowska. Umie zabiegać o sprawy swoich wyborców. Jan Sarzyński. Doświadczony samorządowiec. Wie, jak rozwiązywać problemy wyborców. Marlena Zygnarowska. Doskonale łączy kobiecą wrażliwość z konsekwencją w działaniu. Stefan Groszyk. Obdarzony zaufaniem jako radny nie zawiedzie. Kazimierz Przybyło. Doświadczony samorządowiec sprawdzony w działaniu. Janusz Kopczyński. Rozwaga i poczucie sprawiedliwości to cechy dobrego radnego. Paweł Śliwiński. Młody i kompetentny, z nowym spojrzeniem na sprawy miasta. Andrzej Duńczyk. Możemy mieć pewność, że będzie rzetelnie służył miastu i mieszkańcom. Maria Wilczewska. Życzliwa ludziom, skuteczna w działaniu, można na nią liczyć. Mirosława Korcz. Doświadczony pedagog, wrażliwy człowiek, dobra radna. Andrzej Portalski. Oddany miastu, gotów służyć jego rozwojowi. Irena Dąbrowska. Ceniony pedagog, dobry człowiek, skuteczny samorządowiec. Szanowni mieszkańcy, jak widzicie, grupa osób kandydująca do Rady z naszego Komitetu Porozumienie dla Wąbrzeźna jest różnorodna. Są młodzi kandydaci, po raz pierwszy kandydujący, są ci, którzy mają doświadczenie. Łączy nas wspólnie wszystkich sprawa miasta, aby jemu służyć i rozwiązywać jego problemy.